Ile mi dajecie, jeśli wam go wydam?
Damy ci 30 srebrników.
Ten, którego pocałuję, to on. Jego schwytajcie.
Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali wieczerzę paschalną?
Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, mój czas jest bliski.
Jeśli ktoś z was chce być wielki, niech będzie waszym sługą. Syn Człowieczy nie przyszedł, żeby jemu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Kto to? Wyda mnie ten, który zanurzył ze mną rękę w misie. Syn Człowieczy wprawdzie odchodzi, jak jest o nim napisane, ale biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem krew przymierza, będzie wylana na odpuszczenie grzechów.
Owocu winnego krzewu. Aż do owego dnia, w którym będę pił go z wami nowy w królestwie mojego Ojca.
Bo Jego łaska na wieki. Słońce by dniem władało. Bo Jego łaska na wieki. Bo Jego łaska na wieki. I wywiódł spośród nich Izraela. Bo Jego łaska na wieki.
Pójdę przed wami do Galilei.
Nawet jeśli by wszyscy zwątpili w Ciebie, Panie, ja nigdy nie zwątpię.
Tej nocy, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz.
Choćbym miał zginąć, Panie, nie wyprę się Ciebie nigdy.
Czuwajcie, módlcie się ze mną. Jeśli to możliwe, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Niech mnie ominie ten kielich. Ale niech się stanie to, co Ty chcesz, a nie ja. Święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, w której Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie. Chodźmy. Oto nadchodzi ten, który mnie wydał.
Oczyście się wy, którzy niesiecie naczynia pańskie, bo wejdziecie nie jakby w nagłym pośpiechu, ani nie pójdziecie jakby w ucieczce. Raczej Pan pójdzie przed wami i Bóg Izraela zamknie wasz drogę.
Pokażcie mi monetę, którą się płaci podatek Cezarowi.
Wszedł do świątyni i wyrzucił stamtąd wszystkich sprzedawców i kupujących. Powywracał stoły wymieniających pieniądze oraz stragany sprzedawców gołębi.
Z Jezusem Nazarejczykiem?
Nie znam tego człowieka.
Twoja wymowa cię zdradza, że przybyłeś z Galilei!
Nie! Nie znam go! Nie znam tego człowieka!
Zanim kogut zapieje.
Dziś we śnie wiele wycierpiałam z jego powodu.
Czy ty jesteś królem Żydów?
Ty tak mówisz.
Prawo Mojżeszowe mówi, ten, który zbluźnił przeciw imieniu Bożemu, zostanie ukarany śmiercią.
Czy słyszysz, o co cię oskarżają? Czemu milczysz? Nie chcesz ze mną rozmawiać? Czy nie wiesz, że mam władzę cię uwolnić i mam władzę cię ukrzyżować?
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie, tobie wydał na śmierć.
Jezusa Barabasza? A co mam zrobić z Jezusem zwanym Chrystusem?
Na krzyż!
A co on? Nie ponoszę winy za tę krew. To wasza sprawa.
Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje. Płacz go, człowiecze mizerny. Zwisła mu na piersi głowa.
Jeszcze!
Ma wierząc w proch się korzy.
Jeszcze!
Na koniec mu bok przebito, krew płynie z wodą obfitą.
Dawaj! Jeszcze! Królu żydowski!
Nasz królu! Żydowski!
Pokłońcie się królowi!
Królu!
Kłaniamy się tobie, królu!
Panie! Cię, królu żydowski! Królu nasz!
Wybaw się!
Panie mój!
Witamy cię!
Królu świata!
Jeszcze raz się pokłońcie królowi!
Panie! Jestem tu.
Ani sieczonego. Święta Panno, uproś za mnie, bym miał Syna Twego znamię, miał na sercu wyryte, miał na sercu wyryte.
Bierz!
Ej, bierz co twoje.
Już! Bierz go!
Przejście!
Do góry! Wstawaj!
Przejście!
Odsunąć się, kawałek!
Ruszaj się!
Odsunąć się, powiedziałem! Wstawaj! Wstawaj! Wstawaj, powiedziałem! Bierz krzyż!
Wstawaj! Królu!
Nie ma siły!
Co, teraz jesteś królem?
Król zawsze ma siłę!
Jesteś królem?
Wstawaj!
To nie.
Tak? Wstawaj!
Wstawaj!
Do góry! Do góry!
Wstawaj! Już! Wstawaj! Wstawaj! Rusz się, no!
Szybciej z nim!
Bierz go! Idziesz! Dawaj! Szybciej, czasu nie ma!
Przejście!
Szybciej! Dalej! Co jeszcze robić?
Gdzie ma swoich pomocników, nie?
Ruszaj się!
Nie ma!
Mogę ci, królu, troszkę! Ale poproś! Idźże! Dosyć. Dosyć! Teraz jazda! Podnoś go!
Pomóż mu!
Wstawaj! Dalej!
Pomóż mu!
Bierz jego i ten krzyż! Dalej! Jeszcze mało! Patrzcie! Wstawaj! Już masz dość? A to jeszcze nie koniec! Popatrz blisko! Wstawaj! Jest krzyż! Dalej, królu!
Idziemy, idziemy!
Dalej!
Co wy się z nim grzebiecie?
Dawaj! Nie chciałbym! Już! Se powisisz.
A ten tak będzie leżał?
Krzyż nim! Dawaj! Już masz dość! Możemy pomóc!
Zaufał Bogu, to niech go teraz ten Bóg wybawi, jeśli go kocha. Zejdź, zejdź z krzyża! Eliasza wzywa.
Poczekaj! Zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go wybawić. <laughs>
Poprzez wszystkie wieki wypominać wam będą, żeście Boga zabili zdradziecko.
Że zabiliście prawego człeka, że zabili. Bo też prawda najmilsza jest Bogu, coście ludzie z prawdą zrobili. On uczy przez wszystkie wieki wypominać wam będą, żeście Boga zabili zdradziecko. On uczył miłości bliźniego, przynosi góry, coście ludzie z ludźmi zrobili.